Witam, dziś pokażę, jak wgrać kolorowe modele do Counter Strike'a jeden sześć. A więc tak, wchodzimy na y, link, który podany jest w opisie, ściągamy plik. Wygląda on tak. A teraz wchodzimy tam, gdzie mamy zainstalowanego y, Counter Strike'a. Po wejściu w Counter Strike'a wchodzimy w model, Models, Player, w kolorowe modele, które żeśmy ściągnęli. Kolorowe. Wszystko zaznaczamy i zrzucamy do pliku. Po zrzuceniu tak, naciskamy. Tak. To jest wszystko. Teraz wystarczy przetestować nasze boty. Bierzemy New Game, byle jaką mapę. Widać, że C T jest na niebiesko. Zaraz pokażę Terro. A Terro są na czerwono. Jeśli by kolorowe modele nie chodziły, proszę napisać na G G, które jest podane w opisie filmu. Dziękuję za uwagę.